Dobra, już staj.
Tamten zobacz, mu kurwa dym z tej kiełbasy leci. Jeszcze ją kurwa.
No ale chuja, ale nie najedz to.
Lubi murzyńską kiełbasę.
Bez tłuszczu.
<laughs> To weź se kurwa węgla.
A ty nie jesz?
Wiem, zaraz poczekaj kurwa, tylko dziadek skonsumuje. To dawaj, nie, poczekaj, już, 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 od, nie.
No!
Od niego wezmę, on już się nakłada, to od niego to wezmę.
A nie wiedziałem, że nas pięciu będzie, to kurwa to wziąłem cztery tylko te, kurwa, wróciłem, po co będę?
Ja już nie muszę nakładać.
A no, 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 kurwa. Bardzo dobrze, ała. O, ja sobie kurwa to.
Przecież ja tak samo mówiłem, ty. Wezmę, mówię.
Przecież dziesięć sztuk mogłem wszystkie dziesięć pierdolić do samochodu.
Ale ja mówię, bo... Ale dobrze jest, wszystko się pomieściło.
A tu kurwa. Ja dziś weź tę, tą bułkę włóż do, do tego, kurwa, zaraz będzie.
To po jeziorze jeździ tam, kurwa.
Na pasy? Nie, tu do, do tego.
No nie może wyjechać.
To się weźmie do domu, Boże. Marnować się nie zmarnuje. Tak jest. Kurwa, Rafał, co ty robisz?
Przyjebał żeś kiełbasę?
No kurwa, przecież no ją jem i już jest fajrant, nie będę kurwa piętnaście kiełbas kurwa smażył. Co, tam jest, zobacz, wbity w, w te o.